Brud i nieustające zakwity sinic skutecznie odstraszają turystów i uniemożliwiają mieszkańcom korzystanie z jeziora Soczewka. Pomimo wieloletnich apeli, petycji i interwencji, stan wody w jeziorze cały czas się pogarsza. O szczegółach Anna Piotrowska.
To nie odpływ ścieków, to jezioro Soczewka w gminie Nowy Duninów. Sinice w tym roku zakwitły wyjątkowo szybko i jak widać, kąpiel w jeziorze nie jest możliwa.
Jak się trochę spojrzy na wodę, to raczej odechciewa się pływania tutaj. No, zaniedbane jest po prostu.
Kiedyś byliśmy tu dawno, dawno temu, rzeczywiście tu tętniło życie. Było dużo młodzieży, było czysto, coś się działo. Była wypożyczalnia sprzętu, było zupełnie inaczej. W tej chwili nie ma nic.
Tak trochę umiera soczewka.
Kąpiel w takich okolicznościach przyrody jest także bardzo niebezpieczna dla zdrowia.
Kąpanie się w tym jeziorku nie jest bezpieczne, ponieważ może to grozić porażeniem układu nerwowego, a w związku z tym dłuższą wizytą w szpitalach bądź innych placówkach medycznych.
O problemie z wodą w Soczewce mówiliśmy już na antenie T V P trzy Warszawa. Jak sytuację ocenia Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Warszawie? W odpowiedzi czytamy.
Wody Polskie są zobowiązane do prowadzenia kontroli stanu technicznego urządzeń wodnych. Kwestie związane z jakością wody leżą w gestii innych instytucji, takich jak Inspekcja Sanitarna czy WIOŚ. Niemniej jednak prowadziliśmy kontrolę stanu wody. Nie zaobserwowaliśmy wówczas zakwitów wody i roślinności porastającej dno jeziora ponad lustro wody.
Pan Gabriel Dydak, od początku zaangażowany w walkę o rekultywację jeziora, nie poddaje się. Przygotowuje petycję do Komisji Europejskiej.
Jeżeli zostaną przedstawione fakty Komisji Europejskiej, zostaną przedstawione zdjęcia, również artykuły prasowe bądź naukowe, istnieje pewne małe prawdopodobieństwo, że Komisja Europejska zechce zainteresować się osobiście tą sprawą.
W innym przypadku wkrótce nie będzie już czego ratować. Anna Piotrowska, T V P trzy Warszawa.